Gwałtowne nawałnice przeszły nad Podbeskidziem. W ich wyniku jedna osoba trafiła do szpitala. Samochód, w którym przebywała, uderzyło drzewo. Burza wyrządziła wiele szkód, powalone konary, zalane studzienki kanalizacyjne i uszkodzone budynki. My łączymy się teraz z naszym bielskim reporterem Tomaszem Libichem, który zbiera najnowsze informacje w tej sprawie. Tomku.
No na tę chwilę mam informację o co najmniej pięćdziesięciu interwencjach, jakie podjąć musieli strażacy w związku ze skutkami tej wichury. Zalane ulice i samochody już nawet nie tyle jeżdżące, co pływające po tych ulicach, zerwane linie energetyczne, połamane konary, gałęzie, powalone kilkudziesięcioletnie drzewa. To ta jedna strona medalu, druga to no przede wszystkim jedna osoba ranna, o której już mówiłeś, ale są podtopione piwnice, rozbite samochody, wyjątkowo dziś zakorkowane miasto. Wszystko to efekt tak naprawdę kilkunastu minut zaledwie, podczas których deszcz, grad i silny wiatr dokonały spustoszenia. Takim wyrazistym przykładem może być rejon ulicy Grażyńskiego, gdzie całkiem niedawno otwarto wiadukt po remoncie. Władze podkreślały, że przestrzeń pod tym wiaduktem pogłębiono, a dzięki temu jest tam teraz więcej miejsca. No, tymczasem dzisiaj okazało się, że to przede wszystkim doskonałe miejsce do utworzenia się ogromnego bajora, który właściwie uniemożliwia zupełnie przejazd w tym miejscu. Usuwanie szkód trwa i potrwa zapewne do późnego wieczora.
Libich, Bielsko-Biała. Po wichurze będziemy wracali do tych zdarzeń w kolejnych serwisach. Nie ma szczęścia Podbeskidzie do pogody tej wiosny.